W odcinku Fajowe Czołgi Premium, gdzie pokazywałem czołg Lowe, właśnie była taka akcja, że gracz STlNGER, witam cię serdecznie, napisał co z moją powtórką i wtedy wy napisaliście to pokaż tą powtórkę, a więc pokaż co potrafisz, T trzydzieści dwa i powtórka Stingera, właśnie ta, o której była mowa w filmie Fajowe Czołgi Premium Love. Cześć!
Cześć, witam wszystkich.
Ym, a więc y, może, może zacznijmy tradycyjnie, tendencyjnie, czyli Stinger. Co to w ogóle oznacza i czemu taki wybór w grze World of Tanks takiego niku?
STlNGER to, o ile się nie mylę, to jest rodzaj jakiegoś pocisku czy wyrzutni rakiet i tak po prostu się jakoś, no, podpasował mi i sobie został Stinger.
Szturm, linia Zygfryda. Y, oczywiście mm, jest to, i przypominam, jedna baza y, i wybronicie albo atakujecie, a akurat drużyna przeciwna atakuje, wybronicie. No i, i ty masz czołg T trzydzieści dwa. Jaki chciałeś tutaj plan mieć na ten czołg i dlaczego akurat taki?
Wiesz co, no, ta mapa jest dość specyficzna. No, ludzie myślą często, że obrona to oznacza kampienie w bazie, ale tak naprawdę to jest nie, to nie jest prawdą, bo trzeba zająć kluczowe pozycje. No, T trzydzieści dwa <clears throat> to jest czołg, który słynie z super wieży i dobrego opuszczania działa, także ta prawa strona to jest po prostu idealna pozycja dla tego czołgu.
Mhm. No właśnie, zaatakował cię inny ósmy tier, równie bardzo dobry, czyli sto dziesięć. No i jeszcze jest Lorraine, czyli kiepska sytuacja. Ale na szczęście sto dziesięć cię ani raz nie trafiła, a Lorraine nie zwraca nie, na ciebie uwagi. Co nieczęsto się zdarza, nie widać tu statystyk, ale jesteś tak zwanym fioletowym graczem, nie? Czyli to ma swoje plusy i minusy.
No, arty kochają fioletowych graczy, no, potrafią wstrzymywać przez minutę, dwie minuty strzału, że jak tylko się naspotujesz, to ciebie przypierdziela. No, w tej bitwie dużo szczęścia było, no, jakby ta Lorena na mnie się skoncentrowała, to już bym prawdopodobnie mógł być w garażu. No, tutaj też jest szczęście, bo i z trzeci z hajeków do mnie bije. No.
<laughs> Znaczy,
Aczkolwiek, no jakby, jakby bił z apeków, to bym się do niego przykleił, no też by raczej za dużo mi wtedy nie zrobił, nie?
no, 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 no dziw, dziwna sprawa, bo przecież sto dwadzieścia dwa w I S ie trzy jest naprawdę świetna, z dobrą penetracją i bez żadnych problemów.
No, to jest najlepsza, najlepsza penetracja z ósmych tierów, o ile się nie mylę, z heavyków, nie?
No.
Wiesz co, nie, nie widzę tu tych cyferków, ale faktycznie oni, oni byli tacy nieogarnięci, czy... Nie pamiętasz już, ile tam mieliście y, szans na...
No, żółci, zieloni, no coś takiego było.
Mhm, mhm.
Nie, te procent szans to ja po prostu no, nie używam, no bo jeden pojedynczy gracz to często stanowi te piętnaście procent, no to nie ma co się tak naprawdę tym wzorować. No.
Mhm.
Gule to już od dłuższego czasu grałem bez jakichkolwiek modów X V M, ale akurat jak ten nowy patch teraz wyszedł, to sobie stwierdziłem, że sobie zainstaluję i zobaczę, jak to jest.
Y, T trzydzieści dwa, y, czołg w zasadzie z nie najwspanialszą lufką, ponieważ i penetracja, i obrażenia gorsze niż inne ósme tiery. Szybkostrzelność niezła. Jakbyś jego, oczywiście już mówiłeś, wieża super, mógł scharakteryzować ten czołg, ale w zasadzie co tu jest do charakteryzowania? Gra na wieżę przede wszystkim, ale może, może byś jeszcze coś opowiedział nam o tym czołgu.
No, reload około ośmiu sekund, tutaj jest bija, widać też, że mam racje bojowe, Coca-Cola, zestaw na bogato, bez zbędnego pierdzielenia. No to wieża, no super wieża, dobry row, kadłub, aczkolwiek no też nie jest najgorszy, bo potrafi odbijać. No, w sumie to jest chyba mój ulubiony ósmy tier, ciężki czołg. Nim da radę naprawdę dobre wyniki kręcić, co tutaj zresztą widać.
No ten strzał akurat był trochę taki yy, nieprzymierzony. Yy, Słuchaj, bo ten czołg w zasadzie ma też dziewięćdziesięciomilimetrową armatę, która na goldzie ma więcej penetracji, a reload o dwie sekundy szybszy. Zdarzyło ci się kiedyś grać właśnie z tą, można powiedzieć, poprzednią lufką?
Mi się akurat nie zdarzyło grać z tą poprzednią lufką, ale moi znajomi na Team Battlach to często właśnie <laughs> biorą tą stokową lufkę, żeby po prostu tak for fun sobie pograć na goldzie. Nie?
Mhm.
To jest lufka z T dwadzieścia dziewięć, to tutaj wystarczy chyba wieżę wymaksować, gąski i już można ją założyć od razu, o, o ile się nie mylę.
Mhm.
No tutaj A T piętnaście na mnie wyjechał, prawdopodobnie miał też X V M-a, prosto jak koń z klapkami na oczy, i...
Okej.
ale na szczęście wrak był tutaj, to mogłem się skryć za nim. No, strzelał mi w gąski, to za zero z golda. Też miałem dużo szczęścia. No, najlepsze bitwy to jest no, w większości no, łut szczęścia, no, i nieogarnięcie innych graczy.
Mhm.
No i w, w zasadzie już ten, te obrażenia robią się niezłe, już ponad cztery tysiące, ale oczywiście skupisko heavy tanków w mieście nie zwraca jakoś na ciebie uwagi i sobie tu robisz szczelnicę. Tak jak przypomniałem, jesteś graczem bardzo dobrym, statystyki fioletowe. Zazwyczaj właśnie dobrych graczy pytam się, czy mieliby jakąś receptę dla tych graczy, którzy chcą budować swoją efektywność. Jakaś rada, na co mają zwracać uwagę właśnie, żeby poprawić swoje statystyki.
No, moim zdaniem, no to powiem to krótko, zwięźle i na temat. No trzeba wiedzieć, znać swoje plusy i minusy czołgów, no i starać się robić damage, nie przyjmując damage'u, tak? Jakieś tak zwane otwarcia, właśnie jakimś medem szybko podjechać w miejsce, żeby te dwie, trzy pestki strzelić, to już później można iść na wymianę z jakimś innym czołgiem, robiąc damage i przyjmu-, znaczy inaczej, robiąc damage i przyjmując od niego. No. Te dwa tysiące damage'u się już ma na dziesiątym tierze, to już do przodu można spokojnie jechać na te wymiany, nie?
Ja dodam tylko tak od siebie, że y, zniszczony czołg już nie zrobi obrażeń. Po prostu y, trzeba jak najdłużej przeżyć. Nawet jeżeli y, macie grać jako wsparcie z drugiej linii, y, to w drugiej połowie meczu możecie y, atakować już te y, resztki czołgów y, i y, robić dobre wyniki. Czyli y, nigdy nie warto ginąć za szybko.
Tak, no trzeba poczekać też przede wszystkim na wyspotowanie najgroźniejszych pojazdów, no bo wiadomo, no jak załóżmy na dziesiątym tierze Waffentrager auf Estonii jest wyspotowany, no to wiadomo, że nie pojedzie się agresywnie, bo to jeden mały błąd, on wyjedzie zza rogu i tak naprawdę już garaż mamy. Nie? Trzeba ostrożnie grać, ale zarazem, zarazem agresywnie też, nie?
Sporo...
Tutaj ten właśnie I S miał problemy z przebiciem mnie, także no T trzydzieści dwa naprawdę nie jest taki miękki w tam od przodu w, w kadłub, no.
Y... Mhm. No i y, też jest dosyć żwawym czołgiem, jak na heavy tanki tego tieru, nie? W porównaniu do y, czy to K W trój, y, to jest ósmy y, czołg, prze, przepraszam.
Ósmy, tak, tak.
Y, ale chyba nawet żwawszy jest niż I S trzy, nie?
Czy wiesz co, no tu jest dobra załoga, tu są racje bojowe, no to, to na pewno też sporo daje. Tu akurat taki zestaw bogaty był, bo grałem Esla z graczem Szczepanek dwa dwa dwa, którego pewnie większość widzów kojarzy już.
Mhm.
Niestety no, popełniłem taki błąd, że się wkurzyłem i po prostu wszedłem do bitwy pierwszym lepszym czołgiem i tu taki ładny wynik się nawinął.
Powiem ci, że tutaj być może troszeczkę tak bokiem do tego Lowe się ustawiłeś, nie? Mogłeś jednak trochę inaczej się tu skontować, nie? Czyli w zasadzie jeden mały błąd, ale tak tak mecz już wygrany i mm, sześć zniszczonych czołgów i ponad siedem tysięcy obrażeń. To przejdźmy do tabeli wyników, czyli dziewięć czołgów uszkodzonych, sześć zniszczonych, siedem tysięcy ponad obrażeń oraz prawie dwa tysiące bazowego expa, czyli yy, z premką trzy tysiące. By to wyszło, nie?
To jest naprawdę, no już jak na ósmy tier to jest rewelacyjny wynik.
No jak widać, trochę z golda biłeś, ale yy, wyszedłeś yy, prawie na zero. Czy to jest twój najlepszy wynik, jeżeli chodzi o exp, czy coś tam kiedyś zrobiłeś lepiej?
Jeżeli chodzi o exp, to jest tak najlepszy wynik. No ale to dlatego, że tutaj pierwszą linię grałem. Sam sobie spotowałem i strzelałem, nie? To dlatego te trzy tysiące expa.
Mhm. Okej, no to w zasadzie tyle. Teraz jesteś graczem klanu Whyme, nie?
Tak.
Okej, no to mm, dziękujemy za pokazanie filmiku. Jeżeli miałbyś ochotę kogoś pozdrowić, to wal śmiało.
To chciałbym pozdrowić chłopaków właśnie z klanu Wajmi i oraz mojego najlepszego przyjaciela Flexible, który też jest w tym klanie i znam go z Reala już parę ładnych lat. No i oczywiście ciebie chciałbym pozdrowić. <laughs>
Również dziękuję. No i zapraszam do następnych odcinków. Do zobaczenia.
No, na razie, hej, cześć.